Co to jest? Co powiedzielibyście na jakieś daily? Hej, cześć, witajcie, ja jestem Damian, a dzisiaj zdarzyło się coś nietypowego, ponieważ zhakowałem Brawl Stars. Słuchajcie, sprawa jest dosyć dziwna. Aż specjalnie dzisiaj nagrywam o tym odcinek, pomimo że na dworze dzisiaj trzydzieści sześć i pół stopnia w cieniu, no to jest jakiś totalny, totalny ukrop. A jeszcze tutaj nie mam żadnej klimatyzacji, niczego i jeszcze jestem na poddaszu, jak widzicie, więc no tutaj jest tak gorąco, że to jest jakiś hit. Swoją drogą zapomniałem pokazać wam ostatniego zwycięzcy rozdania, które robiłem pod ostatnim filmem, więc tutaj on się teraz wyświetla. Gratuluję, mordeczko, odpisz mi na komentarz w celu odebrania nagrody. No i jako że trochę się zagapiłem i za późno wam te wyniki zrobiłem, za co przepraszam, to słuchajcie, no zrobimy jeszcze jedno rozdanie w tym filmie jakieś tutaj dla was, bo też pod ostatnimi filmami nie było, więc komuś się jakiś fajny skinek przyda, bo wyszły naprawdę mega, mega mocne skiny, no i komuś z was, słuchajcie, chciałem sprezentować dzisiaj właśnie jednego z tych skinów. Ej, to w ogóle Horus Boys na takiej przecenie? A ja dopiero co kupiłem skina, no bo... Mm. Dobra, ale mniejsza, słuchajcie, bo dzisiaj ktoś z was może właśnie ode mnie dostać jednego z tych czterech skinów tutaj. Wystarczy, że zostawisz łapkę w górę pod tym filmem, zasubskrybujesz mój kanał z dzwoneczkiem, czy ciśniesz ten czerwony guziczek tam na dole, jak jest szary, to już jest perfekcja. Po trzecie, masz wpisany kod Damian w sklepie Brawl Stars, bo to jest bardzo ważne, kod Damian jest wpisany u mnie, wszystko jest ok. No i po czwarte, ostatnie, musisz w komentarzu napisać, który z tych czterech skinów wybierasz, który według ciebie jest najlepszy i który właśnie ty byś chciał dostać na swoje konto. No i potem już w kolejnym odcinku zobaczycie, kto dostanie taki prezencik. A co do mojego hakerstwa w Brawl Stars, w ogóle nie wiem, czy to jest takie do końca hakerstwo, bo może z jednej strony jest to trochę hakerstwo, ale jest to też na pewno bug i to jest, wiecie, takie połączone ze sobą. W ogóle tutaj mamy kredyty, no to sobie też odbierzemy na szybko. W ogóle nie wiem, czy wiecie, ale jest pewien sposób na lekkie cheaty przy kupowaniu gemów, bo słuchajcie, tutaj gemy, jak wiecie, podrożały, no i teraz sto siedemdziesiąt gemów kosztuje sześćdziesiąt złotych, no a tyle właśnie będę musiał między innymi komuś z was tutaj dać, żeby mógł sobie kupić jednego z tamtych skinów, ale słuchajcie, jest pewna opcja, jeżeli kupuje się skiny ze strony Supercella, czyli właśnie tutaj, jak teraz widzicie, w tym miejscu, to dostaje się dodatkowe gemy i to jest naprawdę mega, mega opłacalne, no bo w tej samej cenie dostajemy więcej gemów, no i można za nie więcej sobie rzeczy ogarnąć w Brawl Stars. Więc jeżeli zamierzacie kupować gemy, no to tylko na, słuchajcie, stronie oficjalnej Supercella macie pierwszy link w opisie, tam możecie kupować gemy również z kodem Damian, to wtedy będziecie mogli mnie wspierać i też będziecie mogli brać udział w jakichś moich tutaj rozdaniach super wspaniałych. Także bardzo serdecznie polecam ten taki mały cheacik, no bo jednak chyba każdy Polak lubi oszczędzać, ja na przykład lubię, już nigdy więcej tutaj, o tutaj bezpośrednio z Brawl Stars nie będę kupował gemów, tylko właśnie ze strony Supercella, no bo to się po prostu dużo bardziej opłaca. Ale dobra, dobra, bo ja tutaj gadam, a co do tego, słuchajcie, mojego cheatowania w Brawl Stars, no to odwaliła się dziwna, bardzo dziwna rzecz, ale to nie na tym koncie. Bo słuchajcie, dzisiaj rano, jak widzicie, mam tutaj konto. Dajcie mi chrupkę, Gracjan, Legenda Damian i dwadzieścia jeden Damian. To jest w ogóle jakieś konto chyba do jakiegoś challenge'u, który kiedyś tam robiliśmy, ale chyba za dobrze nie poszedł, bo ma tylko siedemnaście pucharków. Dobra, i słuchajcie, no dzisiaj tak randomowo uznałem, a wejdę sobie na Dajcie mi chrupkę, zobaczę, co tam się dzieje, bo też za, za dużo na tym koncie nie gram, jak coś to właśnie gram tylko na tym moim głównym. No i patrzcie, teraz mamy łączenie z serwerem. Tutaj w ogóle też się kruk pokazał, ale to, to jest totalny przypadek, nie wiem dlaczego tam kruka ustawiłem. Nie wiem, czy widzicie, ale Coś tutaj jest, co już na tym ekranie, no można troszeczkę przyuważyć. Mianowicie, spójrzcie w lewy górny róg, to już wam dużo podpowie. A teraz słuchajcie, przejdźmy sobie do zadymiarzy. Jak widzicie, ja mam na tym koncie no pięćdziesiąt jeden zadymiarzy, no bo ostatnimi czasy no po prostu nie gram tutaj, no bo szkoda mi czasu, wolę sobie grać na tym głównym, ale za to na tym koncie dzieją się naprawdę dziwne rzeczy, no bo zobaczcie sami, jeżeli chodzi o chromatycznych zadymiarzy, no to mam, widzicie, pięciu nowych, Otis to nawet jeszcze żadnego pucharka nie ma, no tutaj Rafs ma dosyć mało pucharków, Buffs też, Colette też, Lou ma pięćdziesiąt sześć, no i mam takiego Serge'a, którego mam już od dawna, no i ten chłop ma tutaj aż trzysta trzydzieści sześć pucharków. I to jest słowo klucz, bo ja tego Serge'a mam już od bardzo, bardzo dawna. No bo przecież jak nie gram na tym koncie, to jakby się to nagle zrespiło ponad trzysta pucharków, co nie? O, w ogóle mamy gemy ze free, a to tak fajnie, w, tem, w tematyce, w tematyce. Ej, dasz mi, dasz mi z pięć minut, bo szybką gierkę chciałem zrobić, nawet nie chciałem wam jej pokazywać, <laughs> ale Nexy do mnie zadzwonił, bo właśnie do mnie przyjechał, ale mamy i tak trzecie miejsce. Także pozdro Nexa, Nexa też pozdrawia widzów, jak ktoś oglądał Nexę, to macie pozdrowienia. Dobra, i słuchajcie, no w tym momencie mamy to trzecie miejsce, wygrałbym pewnie tą gierkę, ale no nic. Chciałem tutaj na szybko jeszcze gwiazdkę zrobić, bo no jak na tym koncie nie gram, to mogliby mi tutaj jakoś podkręcić drop i może, może... Nie, dobra, drop mam cały czas taki sam, to jest nieważne. O, z monety. Wracając do tematu hakowania i buga, no to sami zobaczcie, co moim oczom pokazało się, kiedy wszedłem dzisiaj pierwszy raz na to konto. Tutaj dobrze widzicie, jest Surge do odebrania. Czas pozostały w ogóle na odebranie to jest sześć dni, dwadzieścia trzy godziny. Nowy zadymiarz Surge za dzień czwarty. W ogóle przez ostatnie, poprzednie dni w ogóle się nie logowałem na Brawl Stars, więc to też jest dla mnie dziwne, że ten Surge akurat mi tutaj wyskoczył. Jak widzicie, tam wcześniejsze błyskotki za dzień pierwszy były monety, za drugi dzień były błyskotki, za trzeci dzień były kredyty. Mam odebrane, no bo to odebrałem w ogóle ten pierwszy dzień chyba na jakimś tam odcinku z Brawl Stars, mówiłem, że co po prostu wszedłem na to konto po bardzo, bardzo e, dużej ilości dni. No i co tu się takiego w ogóle wydarzyło? Dlaczego ja mam tutaj Surge'a, skoro Surge jest odebrany i jest da od dawien dawna na moim koncie? No, nie wiem. I dlatego słuchajcie, klikając na niego, zobaczcie, co mi się pojawiło. Potwierdź inną wybraną nagrodę. Otrzymasz inną nagrodę, ponieważ tę już masz. O co tutaj chodziło? Dlaczego ja dostałem Surge'a jako nowego zadymiarza, a zamiast tego nagle mam informację, że dostaję jakąś inną nagrodę, nie wiem jaką w ogóle. Co wy byście zrobili? No ja bym wolał, nie wiem, ja bym tutaj chciał mieć jakiegoś konkretnego zadymiarza na tym polu, to nie wiem, to był chyba jakiś dziwny bug. Nie wiem, czy inni ludzie też tak mieli, że nagle im się tutaj Surge pojawił. Jest to dla mnie bardzo, bardzo dziwne. Nie wiem, czy ktoś mi to konto zhakował jakoś, że ten Surge się nie wczytywał. To też jest, no, no nie wiem, to jest naprawdę coś dziwnego. Jeżeli tak mieliście, to możecie mi napisać o tym w komentarzu, bo jestem ciekawy, co w ogóle tutaj się takiego wydarzyło. No i zobaczcie sami, co się stanie, jak kliknę odbierz. Bo ja postanowiłem, że a, dobra, skoro mam odpalone nagrywanie, to chociaż nagram, żebyście wy mieli na przyszłość informację, co się stanie w takiej sytuacji, jeżeli pojawi wam się tutaj zadymiarz, którego już macie. No i jak widzicie, automatycznie dostałem pięćset kredytów, kredytów na to konto.
No i niestety przez to, że miałem już Gasa, znaczy no niestety, no dobrze, no Gasik tutaj wypada bardzo rzadki zadymiarz, ale mogłem w sumie na kogoś lepszego sobie zbierać. Tak to działa, że automatycznie odblokowało mi Gasa. Czy to był dobry deal? Czy za Surge'a, dostając właśnie Gasa, zrobiłem dobry, dobry deal? No, no, no chyba jest okej, no nie ma jakiejś tragedii, ale czy jest jakoś super? No nie wiem. W ogóle legenda głosi, że pewnego dnia pobiegł za daleko, ojej. A tutaj jeszcze, słuchajcie, oczywiście epicki zadymiarz zaczął mi się też odblokowywać, no i bardzo dużo punktów wpadło też do Henka, więc no nie mam co narzekać, słuchajcie, na to, co się wydarzyło na tym koncie. Jest to dla mnie coś niespotykanego, coś dziwnego, jest to jakiś bug, jest to może, nie wiem, jakieś lekkie hakerstwo, no bo Surge jakby nagle zniknął z mojego konta i tutaj wczytało go do tego systemu nagród codziennych w sposób taki, jakbym go nie miał. No widzicie, on tutaj dalej się pojawia, nowy zadymiarz Surge'a. Czy coś dalej mamy? Słuchajcie, w ogóle za dzień dwunasty mamy skórkę. I teraz jestem ciekawy, czy jak będę teraz odbierał codziennie po jednej nagrodzie właśnie na tym koncie, czy czasem, nie wiem, może dostanę blink po prostu zamiast skórki, jeżeli miałbym już tą skórkę. Pewnie by tak było, ale żeby to sprawdzić, no to słuchajcie, musiałbym wcześniej tą skórkę kupić. Jeżeli chcecie, żebym coś takiego zrobił, no to jak będzie pod tym filmem powiedzmy pięć tysięcy łapek, to kupię tą skórkę i <laughs> specjalnie na tym dwunastym dniu zobaczymy, co się wtedy wydarzy. Czy znowu będzie właśnie coś jak teraz, że dostanę jakiś blink po prostu yy, zamiast tego, czyli właśnie te błyskotki, czy może też dostanę zupełnie jakiegoś innego skina losowego. No kurczę, no nie wiem, jak to może wyglądać. A jak już, słuchajcie, dostaliśmy trochę tych punktów do Henka, to słuchajcie, spróbujmy, może uda się go odblokować. No nie, nie uda się, <laughs> dobra, to ile my tam mamy tych punktów do niego? Za pięćdziesiąt siedem gemów mógłbym go odblokować, jeszcze trzysta dziewięć właśnie tych punkcików, ale wiecie co? Nie, na razie nie warto. Nie ma co, nie będę tego robił. A ja dzisiaj w ramach takiej ciekawostki pokazałem wam, o co w ogóle z tym chodzi. W ogóle, jak to pokazywałem niektórym widzom z Discorda, to mówili mi, że tym Surge'em nie będę mógł zagrać. Ale już to wszystko poodbierałem, no i sprawdźmy, no normalnie mogę go tu wybrać. Pamiętam, że był jakiś taki bug z zadymiarzem i potem go w ogóle wycofali na cały dzień, nie można było nim grać. A tym Surge'em, jak widzicie, mogę zagrać. Gra mi normalnie wczytuje, wszystko działa, więc no nie wiem, może nie będę mógł jej ukończyć, to też sprawdźmy sobie. Jakich mamy tutaj przeciwników? Mamy Igera. <laughs> Jak co ja powiedziałem? Mamy Killera i Igora tam na dole, w lewym dolnym, dolnym rogu. Nie wiem, dlaczego ja połączyłem słowo Killer, Igor i mi wyszło Iger. O nie, chłop! No nie, załatwi mnie. Dobra, uff, uciekłem. Ale słuchajcie, niestety muszę się trochę skupić, bo chciałbym tutaj jakieś fajne miejsce zająć. Pyk, pyk. O, już mnie tutaj nawala. Kto to był? Nie zdążyłem zwrócić uwagi. Dobra, mam przynajmniej tego kolejnego cube'a. Czy on... No oni się tutaj na mnie uwzięli. Ale się na mnie uwzięli, a niestety mają troszeczkę lepszy zasięg. To wiecie co? No póki ta Bonnie nie ma ulta, to mógłbym spróbować ją jakoś przyatakować. Dobra, tutaj jakoś. Coś tu, pyk, dobra, dostała ładnie, ładnie dostała. Dobra, teraz już mogę podejść. O, już nie mogę! Czekajcie, załaduję sobie tutaj od razu. On wyjdzie, wyjdzie, zaraz wyjdzie, zaraz wyjdzie. No, mówiłem, ale niestety zbambikowałem to strasznie, ale ten strzał by badziewny. Trochę się zestresowałem. Dobra, czekajcie, jeszcze tego sobie tutaj dziabniemy. Niech on tam, niech on tam będzie w strachu. Griff w strachu, a, dobra. No nie, no ten się na mnie tu wziął. Bardzo się na mnie wzięła, ale dobra, uciekłem. I niech ona sobie tutaj weźmie tego Griffa, dobra. A to Griff ją jednak porobił, no proszę. Czekajcie, czy ja tam jestem w stanie...
No nie! Co ja zbambiczyłem? Ja wiedziałem, że on tego ulta rzuci jeszcze. W ogóle on już tam, on już się poddał. Ostatkiem siły jeszcze mnie załatwił. W ogóle co tu się dzieje w tej gierce? To są same, sami kap, kap... Co tu się dzieje? No jak widzicie, cała gierka odbyła się normalnie, wszystko zadziałało. A ja jestem jeszcze tylko ciekawy, jeżeli chodzi o tego Bono, to ja w ogóle tutaj mam Horusa. Ten Horus jest teraz na przecenie, jak widzieliście. A ten skin kosztuje tysiąc blinga, więc niedużo. Nawet teraz bym mógł go, słuchajcie, kupić, ale myślę, że lepiej tak go kupić za ten blink, bo jak będę odbierał te codzienne nagrody, no to po prostu sobie uzbieram. Także słuchajcie, no w tym odcinku to by było ode mnie na tyle. Mam nadzieję, że wam się film spodobał. Fajnie, że takie daily trwa. Przynajmniej ja się cieszę, mam nadzieję, że wy też. Chociaż po komentarzach widzę, że też się cieszycie. Także słuchajcie, jeżeli chcecie kolejny odcineczek jutro, to napiszcie mi o tym w komentarzu, to ja wtedy to przeczytam, będzie mi miło i będę zmotywowany, żeby nagrać wam jutro kolejny filmik. Tak, może do końca wakacji pociśniemy z jakimś daily, postaram się. Postaram się, żeby to się odbyło jak najdłużej. A dzisiaj taki hakerski film z Brawl Stars kończymy właśnie takim akcentem. Do zobaczenia w kolejnych filmach. Siema!